Jadę z wami tak jak chcę w swoim wulgarnym Hot16challenge, by takich jak ty w nienawiści utopić, skurwić nielojalnych w czystej postaci. Nawijam o przeszłości, bo ma to jakiś głębszy sens, nie to co kurwo ty i twój Mercedes AMG lub Benz SLS. Żyjesz marzeniami, żyjesz pragnieniami. Zastanów się, ile mogłeś osiągnąć, będąc z nami. Wcale mnie to kurwa nie dziwi, że idąc przez ulicę nazywają cię nikim. Zanim skończę z nagraniem i w ogóle i w szczególe, to jeszcze parę słów ode mnie i to tak w kwestii Hot16challenge. Nie jestem nie wiadomo jakim raperem, nie pochodzę z nie wiadomo jakich bloków, nie róbcie wokół tego nie wiadomo czego, bo to jest nagrane dla beki, no i przede wszystkim dla was, no ale generalnie też dlatego, że jest moda na to, no i jakby kurwa każdy się tego podjął, więc ja się podjąłem też i tego. Zrobiłem jakieś kurwa, nie wiem, miks może długi, może nie, kurwa ciężko mi jest ocenić, sami ocencie, spróbujcie. No i w sumie nie nominuję nikogo, bo no bo po co, no. Nie jestem nie wiadomo jak znany, więc też nie będę nikogo nominować do podjęcia rękawicy tego challenge'u. A nie, czekajcie kurwa, podejmę się i dla beki znominuję Marwika TV. Także stary, jedziesz. Pokaż kurwa, że masz jaja, a nie kurwa cipę między nogami. Elo ludzie i powodzenia Marwik TV. Elwina.